Yo, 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 witam was, Opsi. Wiem, że dużo z was na to czekało, w końcu jest. Udało się, jest, mamy modowanie Bandito. Także każdy z was, który nie mógł do tej pory modować pojazdów poprzez wykorzystanie właśnie Bandito, jest na to teraz właśnie szansa. Czyli idealny glitch właśnie dla was. Czyli co jedynie potrzebujemy do tego glitcha, to znajomego, ale dosłownie tylko na chwilkę. Musimy mieć arenę, oczywiście kupiony Bandito, no i pojazd, który przerzucamy moda na Bandito. Oczywiście nie musicie posiadać pojazdu modowanego, możecie posiadać zwykły pojazd, który może mieć koła od Benny'ego, właśnie z rodziny Benny'ego, tak jak teraz wam pokażę na przykład ten EC. Kupujecie go i modyfikujecie od Benny'ego i dzięki temu możecie mu wrzucać koła, tak samo Elegy. Elegy także możecie wykorzystać, chyba jeszcze Insurgenta. No jest wiele samochodów, które posiadają właśnie modyfikację Benny'ego. Jeżeli nie posiadacie modowanego całego pojazdu, to oczywiście możecie wykorzystać każdy pojazd, który ma koła od Benny'ego i tylko przerzucić na RC Bandito koła, ponieważ wielu z Was o tym marzy, pragnie tego, więc teraz jest to dostępne, bo u Opsiego nie ma lipy, yo. I teraz spójrzcie, ja sobie tutaj ustawiłem właśnie te klinsy. No, nie są zbyt ładne, ale to jest tylko po to, żeby wam pokazać. Oczywiście jak macie jakieś fajne modowane auta, no to jak najbardziej wybierzcie jak najlepszy właśnie kolor, jak najlepsze koła i oczywiście rejestrację, bo możecie także, Bandito wam będzie przerzucał rejestrację. I teraz spójrzcie, wychodzimy z pojazdu, czyli wjeżdżamy nim do mechanika, wychodzimy z pojazdu. Spójrzcie, moje Bandito nie jest zmodowane. I teraz tak, wchodzimy do pojazdu, wychodzimy z niego, no, nie musicie do niego drugi raz wchodzić, to była tylko pokazówka. Wychodzimy z pojazdu, przełączamy na pierwszą kamerę, właśnie na tą pierwszą kamerę musimy przełączyć obraz z oczu, właśnie tą. I teraz udajemy się do Bandito i skierujemy głowę w stronę właśnie tego niebieskiego kółeczka, co przerzuca nam samochody. Widzicie tam w oddali? Właśnie tam kierujemy kamerkę i teraz podchodzimy krok do przodu, do tyłu i znika nam to górne menu właśnie D-pad w prawo i musimy ustawić tak zaraz za krokiem. I teraz robimy tak, szybko w prawo X i gałka, lewa gałka w dół. I musicie mieć taki efekt jak ja, że rusza wam ta kamera się dookoła. Jeszcze raz wam to pokażę.
I właśnie tak, spójrzcie. Taki musicie mieć ruch, taką kamerą, ona was sama tak obraca. Jeżeli was wciąga do menu RC Bandito, no to musicie to powtórzyć, aż będziecie mieć taki efekt, czyli w prawo X albo w prawo A na Xboxie i ta gałka z lewej strony od razu w dół. Tak szybciutko, raz, dwa, raz, dwa. I teraz spójrzcie, jak już siadamy do pojazdu, bo potem od razu wchodzimy do pojazdu, dajemy D-pad w prawo, aby po prostu wejść na modyfikację pojazdu. I teraz musimy mu coś kupić, coś musimy w nim zmienić, cokolwiek, coś takiego możecie, żeby tylko zapisać ten pojazd, żeby zapisać mu jakąś modyfikację.
Let's tool her up. What can I do?
Możecie tak jak ja kupić i wrócić do poprzedniej, tak jak ja. I teraz dajecie po prostu opcję, nic tu nie wychodzicie, tylko dajecie opcję na padzie i dołączacie do znajomego, który gra w GTA. I zapomniałem jeszcze ważnej rzeczy, że musicie mieć swobodne celowanie ustawione, a po prostu dołączyć do znajomego z innym trybem celowania lub jeżeli nie macie możliwości ze znajomym, który gra w GTA, no to po prostu wchodzicie na ekipę i wybieracie w ekipie graczy w ekipie i wchodzicie do znajomego, którzy grają w ekipie. I po prostu wchodzimy właśnie w gracza, który klikamy naszą ekipę, mamy pobieranie i tutaj mamy graczy, którzy teraz grają i także możemy ich wykorzystać w tym momencie, po prostu dołączyć do nich, do ich gry. Teraz spójrzcie, jak dołączam, od razu mam pozyskiwanie danych i od razu zostanie mi przełączony. Pierwszy komunikat się sam potwierdza, on się musi sam potwierdzić i dopiero drugi komunikat z zmianą celowania my anulujemy, ale poczekamy tak 5-10 sekund na nie. Czyli pierwszy komunikat sam się przełącza i to jest poprawnie, że wszystko zrobiliście poprawnie, a drugi anulujemy po 5-10 sekundach. I w tym momencie już teraz sprawa załatwiona, dajemy wstecz, wychodzimy z tych wszystkich już tutaj etapów i po prostu wychodzimy z pojazdu normalnie. Tu już możemy zmienić sobie kamerkę na normalną. Już nie potrzebujemy pierwszej kamerki. Mi ona po prostu została, bo ja wsiadłem do samochodu, to ją miałem. I teraz tak, stajemy pod Bandito. O, spójrzcie, stajemy pod Bandito, zmienimy sobie kamerkę na pierwszą, na tą drugą i musimy mieć ten komunikat właśnie o D-pad w prawo, wchodzimy na menu całego tuningu Bandito. I teraz nasz znajomy, który jest w arenie, który siedzi w arenie, on nic nie robi, on tylko czeka na ten moment teraz. Siedzi w arenie i wysyła nam zaproszenie. Wysyła nam zaproszenie. Gdy już mamy zaproszenie w telefonie, spójrzcie, jest mój znajomy na sesji, to jest sesja dla zaproszonych z naszym celowaniem swobodnym. I spójrzcie teraz.
Ja po prostu daję D-pad w górę, wchodzę na wiadomości i przyjmuję zaproszenie od mojego ziomka do areny. I spójrzcie na moje Bandito teraz. Jak dołączę, spójrzcie, bang. Widzieliście? Już było błysk, że koła się zmieniły, czyli wszystko jest idealnie. Teraz wracam, wychodzę od niego z areny, wracam do siebie i voila, Bandito już jest gotowe. Jest modowany Bandito i teraz możecie przejść do przekazywania, szybko przekazywania modów z Bandito na każdy pojazd, który chcecie modować sobie w ten sposób. Czyli tak jak mówię, jest to szansa dla Was, dla tych, którzy nie posiadacie Bandito modowane. Jest to dla Was szansa, myślę, że jesteście z tego powodu zadowoleni i zapamiętacie jedną ważną rzecz, że u Opsiego nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla Was.